Witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich oczywiście widzów, drodzy Państwo, witam oczywiście wszystkich po świętach. Praktycznie parę dni temu mnie nie było, bo niestety chorowałem, niestety byłem chory, ale już powoli wracam powolutku do zdrowia, także dziś oczywiście pierwszy materiał nagrywam o sansewerii. Mniej więcej dlaczego sanseweria nie kwitnie. Praktycznie już był filmik nagrywany, jak zrobić, żeby po prostu zaczął kwitnąć i tak dalej, ale dziś doszło do mnie pytanie, dlaczego ona nie kwitnie, co jest jej praktycznie potrzebne. No i tutaj mamy też taki banalny problem, że z braku, dlaczego nie kwitnie sanseweria, dlatego że po prostu jej nie nawozimy, też brakuje jej mineralnych składników odżywczych i tych typu innych rzeczy, B H czy tam jakieś tam plus, czy też magnezu, fosforu, potasu, innych takich różnych składników mineralnych. Też oczywiście to jest podstawa, że trzeba to nawozić sansewerię co dwa tygodnie. Wtedy jest możliwość, że jakieś pędy czy coś powinno praktycznie yy, puścić, powiedzmy, że tu jak widzimy, że coś się dzieje, bo zacząłem po prostu nawozić sansewerię i zobaczcie, że tu wypuściło, ale no niestety przeschło, bo zaprzestałem nawozić. Jak widzimy, tu jest taki pęd, tu z tej strony, nie wiem, czy to dobrze widać, ale no niestety przesechł, bo nie było zbytnio podlewane, nie miałem po prostu czasu i tak dalej, ale myślę, że niedługo, jak tu zauważymy, puszczają nowe liście. Nie wiem, czy to jest tak dobrze widoczne, ale widać, że puszczają nowe liście i tak dalej. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chcecie, żeby wam sanseweria zakwitła, to po prostu musicie dwie rzeczy zrobić, czyli przesadzić do ciasnej doniczki i nawozić co dwa tygodnie. Wtedy macie pewność, oczywiście czym nawozić jeszcze, oczywiście to jest bardzo ważna sprawa, czym nawozić, oczywiście yy, nawozem do roślin zielonych, tym. I po, po prostu rozcieńczyć z wodą i co dwa tygodnie polewać tym nawozem do roślin zielonych. Do roślin zielonych lub może to być florowit do roślin kwitnących, też może być, bo jest bardzo dobry. Także ja oczywiście serdecznie polecam florowit do roślin kwitnących lub może być florowit do roślin zielonych, też jest bardzo dobry. Także yy, zachęcam też do kupna i do nawożenia tym nawozem tej sansewerii. Także yy, tyle z mojej strony.
Także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli będziecie oczywiście te dwie rzeczy będziecie oczywiście zrobicie, to myślę, że za jakiś czas będziecie się mogli cieszyć kwiatami sansewerii. Także tyle z mojej strony, także będę e, niestety musiał niestety kończyć, także e, dziękuję Wam oczywiście za uwagę, no i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.